Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej przykładowej rozgrywce. Dzisiaj pokażę Wam podstawy Posiadłości Szaleństwa drugiej edycji. Jest to gra mocno oparta na aplikacji, którą musicie sobie zainstalować na komórce albo na komputerze. Tutaj pokażę Wam, jak to w praktyce wygląda. Wybieracie sobie scenariusz, czy wybieracie sobie nową grę. I ogólnie to będzie dosyć dziwna przykładowa rozgrywka, bo muszę Wam troszkę pokazać, jak ta aplikacja wygląda. Macie w podstawowej wersji 4 scenariusze, czyli Krąg Wieczności, Ucieczka z Innsmouth, Zniszczone Więzy i Przypływ. Macie tutaj trudność i macie czas rozgrywki. Ja pokażę Wam, jak wygląda drugi właśnie scenariusz. Wybieracie sobie, ja już postacie wybrałem, będziemy grali tą właśnie panią i Williamem i Yorikiem. I wybieramy teraz oprzyrządowanie początkowe. Aplikacja zawsze losuje Wam inne przedmioty, jakie będziecie mieli na początku gry. Teraz zrobię malutkie cięcie, żeby pokazać Wam już samą rozgrywkę. Ok, już wybrałem przedmioty startowe. Jak zobaczycie, każdy też dostaje dwie wskazówki i przedmiotami dowolnie dzielicie się wśród swoich bohaterów. Już zobaczcie, wybrałem figurkę bohatera, tych, które wybrałem dwie wskazówki. Przedmioty dzielimy dowolnie, tak jak uważamy to za stosowne na podstawie naszych statystyk. Tak, czyli osoba z większą siłą może mieć jakieś bronie, osoba z większą wiedzą może mieć zaklęcia. Figurki na razie stawiamy sobie z boku i przechodzimy dalej do rozłożenia gry. Teraz rozpoczynamy scenariusz. Zobaczcie, macie ekran ładowania i za chwilę będzie historia wprowadzająca Was w klimat. Tu macie cytat z Lovecrafta. Rozpoczynamy.
Gdy tylko docieracie do małego miasteczka Innsmouth, Massachusetts, od razu ogarnia was dziwne uczucie, że coś jest tutaj nie tak. Gdziekolwiek się nie udacie, wszędzie czujecie na sobie spojrzenia wyłupiastych oczu mieszkańców, którzy śledzą każdy wasz krok. W każdym zaułku, na każdym rogu wyczuwacie obecność przygarbionych, bladych mieszkańców podążających waszym śladem i obserwujących was z oddali. Przyjechaliście tutaj na prośbę profesora Harrisa, waszego wspólnego przyjaciela, który chciał, żebyście zdobyli informacje o pochodzeniu rodziny Marshów. Minęło jednak zaledwie pół dnia na uliczkach Innsmouth, a jedyne, o czym teraz marzycie, to opuszczenie tego przeklętego miejsca i zostawienie niepokojących mieszkańców daleko za sobą. Sprawdziliście już rozkład autobusów i pociągów, ale o dziwo wszystkie zostały odwołane. Słońce zaczyna zachodzić i dociera do was upiorna prawda. Utknęliście w Innsmouth.
Wynajmujecie na fałszywe nazwisko pokój w hotelu i zamierzacie nie zmrużyć oka aż do świtu. Kiedy zamykacie drzwi na klucz, w końcu możecie odpocząć od żarłocznych spojrzeń mieszkańców. A przynajmniej tak się wam wydaje.
Powiało grozą zdecydowanie. Lecimy dalej. I teraz już macie konkretną grę. Zobaczcie, aplikacja pokazuje Wam, gdzie rozłożyć konkretne kafelki. Macie informację, że hotel znajduje się na ulicy w pobliżu wybrzeża. Budynek to istna szczurza nora, włóżcie kafelek, ulica numer 2. I teraz znajdujecie sobie ze swoich kafelków dostępnych w grze ulicę numer 2, to jest nawet ten kafelek. Odwracacie go odpowiednią stroną, tak jak widzicie to na aplikacji i to jest nasz pierwszy kafelek. Co się dzieje dalej? Macie tak, ulica wprost hotelu ciągnie się w górę wzgórza aż do centrum miasteczka. Umieść żeton obserwacji w wskazanym miejscu. I to właśnie robimy. Te żetony ogólnie macie ich bardzo dużo i oznaczacie sobie tak jak aplikacja wskazuje. Tu jest następny. Ulica ciągnie się dalej na wschód. Po drodze widać witrynę jakiegoś sklepu. Od zachodu ulica zwęża się w wąską alejkę, która ciągnie się wzdłuż budynku hotelu. Umieść żeton obserwacji w wskazanym miejscu. I macie kolejny kafelek. W przedsionku hotelu pali się słabe światło. Zostały tylko dwa wolne pokoje do wynajęcia. Umieść we wskazanych miejscach kafelek hol wewnętrzny, drzwi oraz ścianę. Czyli tak, macie ten kafelek. Zobaczcie, on pasuje Wam tutaj. Dużo dosyć miejsca do tej gry potrzebujecie. Rozkładacie w ten sposób kafelki i ten zaległy tutaj żeton obserwacji. One oznaczają, że będziemy mogli do nich podejść i zobaczyć, co znajduje się dalej. Aha, i tutaj jeszcze drzwi i ścianę powinniśmy znaleźć. Mamy szafkę. Są drzwi. Drzwi znajdują się, zobaczcie, tutaj. Także tędy będziemy mogli wychodzić. A tutaj jest ściana, czyli nie ma tutaj żadnych drzwi. Idziemy dalej. Z pomieszczenia wychodzi jeszcze troje drzwi. Jedno prowadzą do bocznej alejki, a na pozostałych widnieją numery 1 i 2. Sprawdzacie oznaczenia na swoim kluczu. Wygląda na to, że zostaliście pokój numer 1. Umieśćcie żeton eksploracji w wskazanych miejscach. Następnie przyciskacie się do swojego pokoju. W środku zostajecie tylko jedno łóżko i niemal pusty regał, na którym leżą dwie pożółkłe książki. Krzątacie się nerwowo po małym pokoiku, zastanawiając się nad swoją sytuacją. Umieśćcie figurki swoich badaczy w wskazanym miejscu. Przez obskurne okno wychodzące na doki do pokoju sączy się światło księżyca. Umieśćcie żeton przeszukiwania w konkretnym miejscu. Rzucacie okiem na nieliczne informacje do rodziny Marszów, jakie udało Wam się do tej pory zebrać. Badacz posiadający stary dziennik może analizować zebrane dowody, korzystając z aplikacji.
Wszyscy w pokoju wzdrygają się, gdy rozlega się nagły chrobot. Ktoś po drugiej stronie ewidentnie majstruje przy zamku. Próbujecie otworzyć wytrychem wasze drzwi. Umieść żeton eksploracji w wskazanym miejscu. Rozglądacie się gorączkowo po pokoju, zatrzymując wzrok na jedynych drzwiach prowadzących na tyły hotelu. Umieść żeton eksploracji w wskazanym miejscu. No, teraz jest nasza tura. Już zaczynamy grę, także koniec gapienia się ciągle na aplikację i przechodzimy do samej rozgrywki. Jeszcze dołożę te żetony brakujące, które tu powinny być. Tu pamiętacie, wyjście na ulicę mamy. Tutaj jest wejście do pokoju obok, oznaczę go numerem 2. Tutaj są drzwi do naszego pokoju, gdzie ktoś się ewidentnie dobija. I macie jeszcze tutaj widok na doki, czyli będziemy mogli spojrzeć, co tam się znajduje. I jeszcze mamy wyjście, ucieczkę na tyły hotelu, także możemy tędy uciec. I teraz nasze figurki kładziecie tutaj, zgodnie jak wam scenariusz podaje, i sama rozgrywka się rozpoczyna. W każdej turze macie dwie akcje do wykonania. Jedną z akcji to jest ruch, czyli możecie dwa pola przejść, ale tu mamy zamknięte drzwi, więc nie mamy gdzie iść. Inna akcja to jest po prostu interakcja z jednym z tych naszych żetonów. Możemy zobaczyć, kto tutaj jest przy drzwiach, kto tu majstruje przy zamku, możemy popatrzeć się na dok. Ustalamy, że pierwszym graczem jest nasza Minh i ona w tym momencie może zacznijmy od Yoricka i on spróbuje zobaczyć, co tutaj się dzieje przy drzwiach. Także w aplikacji klikamy, to jest nasza pierwsza akcja, klikamy na ten żeton i tak. Przykładasz ucho do drzwi, słyszysz chrapliwy oddech kogoś, kto próbuje otworzyć zamek. Możemy wybrać jedną z opcji, która zabiera nam jedną akcję, czyli tak, kto tam jest, otworzyć z impetem albo zabarykaduj drzwi. Spróbujemy otworzyć drzwi z impetem, bo Yorick ma całkiem dużo siły. Uderzasz barkiem w drzwi, otwierając je gwałtownie. I tu musimy zrobić test siły naszego bohatera. Testy to jest bardzo prosta rzecz. Patrzymy, ile siły ma nasz bohater. On ma akurat 4, więc bierzemy 4 kosteczki i szukamy sukcesów. Sukcesy to są te pentagramy na naszej kostce. Jeżeli będziemy mieli ten znacznik lupki, wtedy możemy dopłacić właśnie wskazówką, żeby zamienić tą lupkę na sukces. Zobaczymy, co się wydarzy. Czyli mamy tak. Mamy jeden sukces, możemy tak zostawić, a możemy dopłacić, żeby mieć więcej sukcesów. Powiedzmy, że dopłacimy jeden, żeby mieć jeden więcej sukces. I to jest ciekawe, że zobaczcie, nie wiemy tak naprawdę, jaki jest wynik naszego testu. Mamy dwa sukcesy, co zaznaczamy na naszej aplikacji. I przechodzimy dalej, patrzymy, co się dzieje. Drzwi otwierają się z hukiem i powalają osobę czekającą na korytarzu. Kiedy postać zbiera się z podłogi, zbierasz uwagę na jej ziemistą cerę i wyłupiaste oczy. To bez wątpienia jeden z miejscowych. Odrzuć ten żeton eksploracji i rozstaw hybrydę istot z głębin we wskazanym miejscu.
Miejscowy trzyma się za twarz i dostrzega, że z nosa cieknie mu krew. Hybryda z głębin przyjmuje obrażenia równe wynikowi twojego testu. Czyli w tym wypadku miałem dwa sukcesy, więc dwa obrażenia dostaję. On ma ogólnie 6 życia. I przechodzimy dalej. To była moja pierwsza akcja. Mogę przemieścić się o jedno pole na obszar hol wewnętrzny. Tak, czyli otworzyłem te drzwi, czyli zabieramy ten żeton, on już nie jest nam potrzebny. Teraz pojawiła się tutaj ta kreatura. Zobaczcie, ten nasz mieszkaniec tego miasteczka. Mogę do niego wyjść i na przykład dalej z nim walczyć, co może być dobrym pomysłem. Także nie mamy specjalnej broni, więc i tak musiałbym go wręcz atakować, bo tu tylko mam przedmioty, które pozwalają mi przy unikaniu potwora, żeby mieć jakieś dodatkowe kości. Zobaczcie, mam tutaj też, kiedy zostanie pokonany potwór, jest tylko jedną wskazówkę, czyli zależy mi na tym, żeby jak najwięcej potworów zabijać. Muszę dokończyć swoją akcję, więc chcę go zaatakować. I teraz tak, zobaczcie, że na aplikacji nie mamy tego potwora, ale wybieracie tutaj te macki. Wybieramy potwora, wybieramy atak i wybieramy, czym chcemy go zaatakować. Jakbym miał ciężką broń, wybieram ciężką broń, jeżeli wybieram broń sieczną, to sieczną, ale my akurat walczymy bez broni, niestety nie mamy żadnej. Jesteś pewien, że jeśli przez chwilę przestaniesz myśleć o bolących ranach, wypatrzysz okazję do kontrataku. Test woli 2. Test woli 2, moja wola wynosi 4, biorę więc 4 kosteczki, rzucam. Mam niestety tylko 1, dwa sukcesy, jeżeli dopłacę wskazówkę, więc dopłacam wskazówkę, więc mam dwa sukcesy. Więc udaje mi się. Jeśli zdałeś, całe szczęście, szansa pojawiła się szybko, dodajesz okrutny cios łokciem. Potwór przyjmuje dwa obrażenia. Czyli jeszcze żyje. I to jest tak naprawdę koniec mojej tury. Zamykamy. I teraz jest tura naszej bohaterki. Zobaczcie, ona tak, może przyjść mi pomóc, może otworzyć te drzwi, może zbadać, zobaczyć, jaki jest widok na doki, bo może czegoś się tam dowiemy. Musimy uciekać, musimy na pewno go też wykończyć, bo on będzie nas prześladował, ale spróbujemy na razie zbadać, co tutaj się dzieje. <laughs> Tutaj jest walka, ale ja będę chciał zobaczyć, co tutaj się dzieje. Badamy. Obskurne okno wychodzi na doki. Przeszukujemy. Z ledwością możesz dostrzec cokolwiek przez gęstą mgłę, ale w zatoce widać chyba małą rybacką łódkę. Jeśli jej kapitan nie trzyma z miejscowymi, to może być wasza szansa na opuszczenie miasteczka. Musicie się jakoś z nim skontaktować. Zyskujesz jedną wskazówkę, następnie odrzuć ten żeton przeszukania. Czyli dowiedzieliśmy się, że prawdopodobnie musimy stąd uciec łodzią, tak? Musimy skontaktować się z kapitanem. Czyli odrzucam ten żeton, dostaję w zamian jedną wskazówkę.
I teraz mam drugą akcję. Mogę podejść i próbować walczyć, ale to będzie koniec mojej tury, bo mam tylko dwie akcje, które jedną wykorzystałem, druga to może być się ruszenie i w sumie na tym bym zakończył. I też musiałbym robić unik, bo jeżeli stoimy obok potwora, żeby od niego odejść, trzeba też robić testy. Niekoniecznie musi nam się udać. Więc spróbujemy otworzyć te drzwi. Zobaczymy, co tu się znajduje. Otwieramy więc drzwi. Drzwi waszego pokoju wiodą na tył hotelu, gdzie znajduje się wspólna łazienka. Faktycznie widzicie, jest łazienka. Za waszym pokojem jest ciasny korytarz prowadzący do wspólnej hotelowej łazienki. Umieść we wskazanym miejscu kafelek łazienka i odrzuć wszystkie żetony eksploracji, które do niego prowadzą. Tak, więc teraz z kafelków byśmy musieli znaleźć właśnie tę naszą łazienkę. Bo tych kafelków jest całkiem dużo w grze. Także to zawsze może trochę zabierać, ale pamiętajcie o tym, żeby sobie je podzielić na duże i małe kafelki. Wtedy zdecydowanie łatwiej się szuka. O, macie łazienkę. Dokładnie w taki sposób, jak aplikacja Wam mówi, musicie to przystawić. Tak, tu są drzwi, tu jest wyjście na ten hall, także tu znajduje się nasza łazienka. I ten kafelek, który oczywiście doprowadził nas tutaj, zdejmujemy. W korytarzu stoi mały stolik, umieść żeton przeszukania w wskazanym miejscu. Kładziemy na stoliku, zobaczcie, widać stolik, będziemy mogli go przeszukać. Macie odrapane drzwi do wspólnej hotelowej łazienki. Umieść żeton eksploracji w wskazanym miejscu. Naprzeciw łazienki widać solidne drzwi z tabliczką Henderson. Umieść żeton eksploracji w wskazanym miejscu. Możesz się przemieścić o jedno pole na eksplorowany obszar. Zazwyczaj jak otwieracie jakieś nowe pomieszczenie, możecie za darmo przesunąć się o jedno pole do tego pomieszczenia i oczywiście rozkładacie żetony, które będą Wam przypominać, że tutaj możecie otworzyć drzwi i tutaj są drzwi, które też możecie otworzyć. No i w zasadzie jeszcze, w zasadzie to są wszystkie akcje, tak? Bo przeszukałem, zobaczcie tutaj, zobaczyłem, że są doki, że jakiś statek jest, który możemy uciec. Wlazłem tutaj do pokoju i mam teraz dwie opcje, mogę iść tutaj, mogę wejść do łazienki. I ostatnie może co Wam pokażę, żeby za dużo już nie spoilerować, pokażę Wam jeszcze ruch aplikacji. Kiedy wszyscy skończyli swoje akcje, klikacie strzałeczkę, kończymy fazę badaczy, faza mitów. Zrobiło się ciemno, nasza bohaterka z Hilming usłyszała cichy, łagodny szept dobiegający z mroku. Umieść żeton ciemności na każdym polu na obszarze, na którym znajduje się ta postać. Następnie przyjmujesz jedną kartę przerażenia i nasza wola tutaj powstrzymuje. Czyli tak, dostaniemy jedną kartę przerażenia, ona dostanie pod warunkiem, że nie zda testu woli. Test woli robi, ma 3 kosteczki, przy jednym wyniku już uda nam się to powstrzymać. Mamy 2 sukcesy, więc nie dostajemy żadnego przerażenia. Ale oczywiście żeton ciemności się pojawia. Żeton ciemności sprawia, że nie możemy tutaj dopłacać wskazówkami przy naszych testach. Także to jest dosyć trudne, jeżeli tam będzie walka z potworem. I teraz się ruszają nasze potwory. Hybryda jest zgubem, przemieszcza się o dwa pola w kierunku najbliższego badacza. Następnie atakuje tego badacza na swoim polu, który ma największą wiedzę. Oczywiście tylko Jorik jest na polu z tym potworem. Także on już się nie rusza, tylko atakuje naszego Jorika. Atak potwora. Hybryda zatacza się jak pijana i nagle rzuca się na ciebie, próbując zabrać twoje rzeczy. Test zręczności 2. Zwinności nawet. Test zwinności. Moja zwinność wynosi 3, więc mam 3 kosteczki i muszę niestety mieć 2 sukcesy. Niestety mi się nie uda. Nie mam żadnych wskazówek, co ciekawe, więc niestety mam 0 sukcesów. Tak, mam 0 sukcesów, więc nic więcej nie mogę zrobić. Jeśli nie zdałeś, wyposażenie wyślizguje się z twoich rąk. Przyjmujesz jedną zakrytą kartę obrażenia i upuszczasz 2 losowe przedmioty. Bardzo pechowo. To jest moja karta przerażenia. Ogólnie się ją przyjmuję zakrytą. Niektóre wydarzenia każą odkryć tę kartę i tam mogą być dodatkowe złe efekty dla mnie. Teraz losowe przedmioty upuszczam, czyli tak naprawdę bierzecie przedmioty, losujecie i dwa losowe przedmioty, powiedzmy to i to upuszczamy. Tak więc one, te przedmioty, leżą teraz na tym polu. Mogę je podnieść, ale to niestety będzie mnie kosztowało jedną akcję za jeden przedmiot, więc pechowo. Ale hybryda nie zadała nam żadnego ciosu. Każdy badacz musi rozpatrzyć teraz test przerażenia przeciwko potworowi w swoim zasięgu. Zasięg jest to bardzo prosta rzecz. Zobaczcie, oczywiście jestem tu w zasięgu, bo jestem na tym samym polu. Drzwi blokują zasięg, więc nasza bohaterka nie jest w zasięgu tego potwora, więc nie robi tego testu. Test, jeżeli bylibyśmy w jednym pomieszczeniu, 3 pola maksymalnie, czyli jeżeli byłaby to otwarta przestrzeń, raz, dwa, trzy, jeżeli bylibyśmy na czwartym polu, byśmy nie musieli już tego testu robić, ale niestety Jorik musi ten test zrobić. I robimy tak, że klikamy po prostu na naszego potwora, potwierdzamy. Hybryda uśmiecha się, obnażając długi rząd ostrych zębów. Odkryj jedną kartę przerażenia. Odkryj. Nie mam żadnych kart przerażenia, więc niczego nie odkrywam. Więc całkiem szczęśliwe dla mnie. I nic się więcej nie robi. Klikacie strzałeczkę dalej, kończycie fazę i znowu jest nasza tura. I znowu rozpatrujecie dwie akcje, tak? Więc teraz mogę otworzyć kolejne drzwi, mogę atakować hybrydę nawet 2 razy za moje dwie akcje. I widzicie, że zależy nam na tym, żeby uciec z Innsmouth. Mam nadzieję, że mniej więcej już widzicie, na czym polegają zasady Posiadłości Szaleństwa drugiej edycji. Więcej nie chcę wam pokazywać ze względu na spoilery. Rozstawienie jest różne w różnych rozgrywkach, także nie musicie się sugerować, że te same wydarzenia będą miały miejsce, te same przedmioty, te same jakby okoliczności. Tutaj wiele rzeczy się może zmieniać, także się tym zdecydowanie nie sugerujcie. A jeżeli chcecie się czegoś więcej na temat Posiadłości Szaleństwa dowiedzieć, przejdźcie do podsumowania, gdzie w kilku słowach powiem, jak nam się grało w tę grę. I teraz dzięki wielkie za poświęcony czas. Do następnego. Hej!